Dzień dobry Państwu. Nazywam się Monika Bernasiak i dzisiaj na moim kanale Aroma chciałabym Państwu przedstawić takie najbardziej sexy zapachy dla mężczyzn. Będą to zapachy według mnie najbardziej postrzegane jako zmysłowe, wyrafinowane mm, i takie z pazurem. Zacznę od początku. Armani Acqua di Gio Profumo. Zapach, który przewodzi niesamowicie y, wakacyjne, wakacyjne wspomnienia. Są tutaj nuty morskie, jest bergamotka, mamy, mamy mnóstwo rozmarynu, ale wszystko jest na bazie paczuli i kadzidła, więc zapach ciepły, zmysłowy, orientalny. Niesamowicie sexy, wibrujący wręcz. Absolutnie już coś innego, Dior Sauvage. Tutaj podstawą będą nuty cytrusowe, czyli myślę, że ambroksan i cedr idą jakby w drugim rzędzie. Jest to zapach chłodny, a jednocześnie bardzo zmysłowy. Niesamowicie iskrzący, migocący, taki wyrafinowany, pikantny. Piękny zapach, jeśli chodzi o wiosenny pomysł na właśnie zapach sexy dla mężczyzn. Koniecznie trzeba sprawdzić również, jak na Waszych facetach będzie pachniał Givenchy Pi, który ma tutaj w składzie mnóstwo składników bardzo sensualnych, ciepłych. Mamy fasolkę tonkę, mamy bazylię. Bazylia jest niesamowicie ważnym afrodyzjakiem podnoszącym libido. Mamy również kwiaty neroli, migdał w składzie. To wszystko na bazie wanilii. Bardzo soczysty, a jednocześnie słodki i taki apetyczny. Kolejnym moim faworytem będzie zapach Prada L' Homme. Klasyczny zapach od Prady L' Homme. Niesamowicie garniturowy. Przepiękny, klasyczny zapach, który rzeczywiście od razu zamykamy oczy i widzimy mężczyznę zadbanego, inteligentnego, elokwentnego, takiego czarodziejskiego, czarującego. Piękny zapach, który mamy migocące składniki paczuli, fiołka, więc taki iskrzący. Przecudowny. A jeszcze bardziej iskrzący zapaszek. <laughs> Kolejny mój mega sexy, uwielbiany przeze mnie Platinum Egoist Chanela. Jest to zapach już, który nie będzie aż tak często wybierany dla mężczyzn, którzy szukają zapachu sexy, dlatego że ma dużo takich składników już bardzo rzadko poszukiwanych. Dla mnie jest to zapach mega kuszący, wykwintny, czarodziejski, pociągający, bardzo zmysłowy. Mężczyzna elokwentny, wyrozumiały, mężczyzna, przy którym kobiety nie płaczą.
Bardzo przepiękna, aksamitna kompozycja. Kolejny z moich faworytów. Tutaj to już będzie wibrujący seks. Proszę zobaczcie, Versace Eros Flame. Flame. Ognisty, cukierkowy, niesamowicie namiętny mężczyzna. Mamy w składzie mech dębowy. Mamy w składzie mnóstwo takich składników wetywerii, cedru, wanilii. Soczystość, jednocześnie taka migocąca zmysłowość, namiętność, iskrząca pierwsza randka. Ubóstwiam. Naprawdę przepiękny zapach. Kolejny mój faworyt, Dolce and Gabbana The One. Klasyk nad klasyki, garniturowy. Zapach dla mężczyzny, który dba o każdy szczegół swojego wizerunku. Dla mężczyzny hedonisty wręcz. Niesamowicie czysty, elegancki. Możemy nosić go dwadzieścia cztery godziny na dobę, dwanaście miesięcy w roku. Nie znudzi nam się. Jest uwodzicielski, namiętny, a jednocześnie bardzo wyrafinowany. Bardzo apetyczny. Mm. Kolejny mój faworyt, ale to już taki zapach elegancki, który nosimy tylko, nosi mężczyzna tylko na zdecydowanie bardzo ważne chwile w swoim życiu. Aromatyczno-drzewny zapach, który mężczyzna, który nosi, nie przestrzega żadnych reguł, żadnych zasad. Wszystkie zasady są łamane. Pikantny, pikantny, wyrafinowany, odurzający. Mamy w składzie jaśmin. Jaśmin jest również afrodyzjakiem. Jaśmin mamy również w Dolce and Gabbana The One, więc tutaj nie możemy o tym zapomnieć. Mm, piękne uwodzenie. Mężczyzna, który rzeczywiście dzisiaj jest w garniturze. Elegancki, taki wytrawny. Koniecznie trzeba również sprawdzić whisky. Whisky, czyli zapach Carolina Herrera Prive. Jest tutaj taka migocąca śliwka, kadzidło, zapach bardziej dymny. Bym powiedziała taki yy, bardziej lawenda, szałwia, zapach skóry, yy, zapach zamszu. Bardzo piękna woda. Naprawdę przepiękna. Trzeba koniecznie testować na własnej skórze. I został mi mój uwielbiany przeze mnie rodzynek. Już tutaj prawie nic nie ma. Płatki róży w składzie. Kardamon. Stronger With You od Armaniego. Zapach, który ma w składzie mnóstwo słodyczy, świeżości, mnóstwo wanilii, a jednocześnie taki kardamonowy akord, który pociąga i tworzy wianuszek kobiet wokół. Naprawdę bardzo, bardzo sexy zapach. Mega sexy. Mamy pieprz różowy, mamy również drzewo cedrowe.
Apetyczne, niesamowicie. Zobaczcie. Stworzyłam Wam top dziesięć zapachów według mnie bardzo sexy. Wydaje mi się, że dla każdego mężczyzny coś się znajdzie. Mam nadzieję, że uzmysłowiłam, jak pachną te pikantne, namiętne, wyrafinowane i niesamowicie apetyczne zapachy. <laughs> Dziękuję pięknie Państwu za uwagę i zapraszam następnym razem. Dziękuję ślicznie.